Siemaneczko kochani, z tej strony Disco Frodo. Jak sami dzisiaj kochani wiecie, dzisiaj Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, 29. finał. My oczywiście w dzień byliśmy wspierać licytację, a teraz kochani pokażę wam, wyślemy światełko do nieba, te piękne wyrzutnie polecą, piękne nasze niebo. Wyślemy kochanym dzieciom nasze światełko do nieba. Kochani, lecimy. A to moi kochani widzowie, zaczynamy, jest 20, zaczynamy światełko do nieba, wysyłamy, pomagamy, lecimy.